A jak myślisz sobie o szczoteczce, to najlepiej jakby nie było żadnych prześwitów na tej szczoteczce i równa. Jak masz te szczoteczki takie tam super z reklamy, co mają gumki, jedno dłuższe, drugie krótsze, wiesz. No to wyobraź sobie, że chciałbyś zmieść piasek z powierzchni czymś takim.
Mhm.
Zostanie go trochę. A my chcemy coś, co nam, wiesz, równo oczyści.
Czyli zwykła równa.
Zdejmie. Tak, zwykła równa.
Te nierówne są najdroższe najczęściej.
Wiem. I po co? I po co tyle kasy wydawać? Tak naprawdę powinny być po prostu miękkie, równe i gęste. To są takie trzy wskaźniki do szczoteczki manualnej na 100%, tak?
Mhm.
I jeszcze też fajnie, jak ona na przykład tą swoją rączkę ma prostą, że tam nie ma żadnej gumki, która się odgina.
Co to zmienia?
Myjesz ręką, prawda?
Mhm.
Manualna opiera się o ruch twojej ręki.
Mhm.
To jest twój silnik. No i teraz każdy ma inną troszeczkę moc tutaj i też sprawność. Jeżeli masz szczoteczkę, która ci się ugina przy nacisku, czyli pracuje, nie?
Okej.
Myślisz o tym, że ona pracuje, to ten docisk jest nierównomierny i też robisz go mocniej, no bo ona się ugina, no to dociskasz mocniej.
Mhm.
Jeżeli masz szczoteczkę sztywną, to wystarczy, że ją przyłożysz i czujesz równy nacisk.